Siemanko, witam wszystkich na moim kanale. Kupiłem sobie Asixa X B osiemdziesiąt osiem trzysta. Niestety chciałem X B trzydzieści dziewięć trzysta na cieczy, ale nigdzie nie ma, nigdzie nie mogłem znaleźć. Dostałem też informację, że w tym sezonie raczej nie będą dostępne, dlatego postanowiłem kupić sobie trzysta na powietrze. Jak na razie motor jeździ, moc ma. W sumie sam się zdziwiłem, że jak pierwszy raz na niego siadłem, że, że ta moc jednak jest, ale teraz czasem już się przyzwyczaiłem i już tak nie odczuwam. Ale zrobiłem trzy motogodziny. Trzeba zrobić jakiś mini serwis. Olej też, olej też chyba zmienię. Szprychy trochę podokręcam. Troszkę się poluzowało, ale z tego co czytałem na internecie, myślałem, że naprawdę sporo się odkręcają. Że będą naprawdę, naprawdę luźne, ale u mnie nie jest źle. Z przodu większe luzy są. Druga sprawa, nie wiem, czy źle mi skręcili, czy się przestawiło podczas jazdy, ale dopiero zczaiłem się, że koło jest krzywo. Koło jest krzywo ustawione. Zresztą widać po, po zębatce, jak idzie. Dlatego będę musiał odkręcić i ustawić to tak, jak ma być. Dlatego może z rolki tą piankę czy tą gumę, czy co tam jest, troszkę właśnie tarło, jak była na łańcuchu. Myślałem, że po prostu się dociera na początku, ale to chyba przez to właśnie, że jest przekrzywiony. Przekrzywione koło. No i co mogę powiedzieć? Motor na razie jeździ. Może go przemyję. Na razie nie miałem gdzie poszaleć, bo deszczu nie ma. Suchutko na polniaczkach. No i może wrzucę wam jeszcze filmik, jak będę wymieniał olej. Zastanowię się. Dobra, nastawiłem trochę to koło. Pojeździłem i poluzowało się trochę. Łańcuch się za bardzo poluzował. Dlatego teraz ustawiłem jeszcze raz. Wydaje mi się, że jest lepiej. Że ta zębatka tak nie odstaje, że nie ma takiego skosa aż tak mocnego. No. Łańcuch nie wiem, czy dobrze naprężyłem, czy tak jest wystarczająco.
Nie wiem właśnie, czy nie za luźno, ale jest. Ale jak poluzowałem łańcuch pierwszym razem, to miałem wrażenie, jakby się trochę lepiej jechało i więcej mocy było, tak jakby. Może wcześniej był za mocno naprężony też ten łańcuch.
Także dzięki za oglądanie, kilka słów szybkich i na razie.